Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony oczywiście Jacob, któremu, jak pewnie widzicie po tytule, bardzo, ale to bardzo się nudzi. Dlaczego? W sumie to nie wiem. Ale postanowiłem nagrać challenge, który polega na tym, że muszę wygrać grę, używając tylko i wyłącznie parasolki. Dobrze słyszeliście, parasolki. Oczywiście mam na myśli tą taką parasolkę, którą Epic Games wprowadziło do gierki. Trzymajcie za mnie kciuki, oglądajcie do końca i dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba nowa parasolka. Koniec tego przynudzenia, lecimy. Stop, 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 jeszcze zapomniałem, że łapa w górę musi być zostawiona, subik z dzwonkiem tam na dole wciśnięty i teraz serio lecimy. Elo. Złota parasolka. Gdzie? Gdzie ją znajdę? W skrzynce. Nie. Nie umiem tego znaleźć. Jestem totalnym dzbanem w szukaniu parasolek. Tu jest chłop. Tu jest chłop? Tu jest chłop. On mnie widzi? On mnie nie widzi. On ma parasolkę. Będę go śledził, aż ktoś go zabije i wtedy podniosę parasolkę. Co on robi? Helikopter leci, dobrze. On jest tutaj? Czy pode mną? On mnie widział? Nie no, chyba nie. Masz tę parasolkę czy nie, typie? Ma. Nie, no to jest jakiś tryhardzik spocony, no i teraz będzie farmił macy na casualach. Nie no, on tak serio? Czy... czy... <clears throat> O kurde. Ale jestem blisko. Jeszcze jestem na drewnie, które... Nie idź tu. Dobrze. O, będzie bitka, dobrze. W końcu się zaczęło. Chyba się biją. Tak, biją się. Czekajcie, trzeba podejść. Teraz tylko tak, żeby ziomek z parasolką zginął. O nie, są razem w boksie. To jest totalny random. Kto zginął? O nie, ziomek z parasolką wygrał. Dlaczego tak się dzieje w tej grze? Jeszcze się leczy. Chyba stracił trzy matsy i teraz musi dofarmić, żeby mieć znowu fulla. Nie skacz tutaj, nie skacz, bo mnie zobaczysz. Dobrze, nie podskoczył. No ale odleciał, to nie wiem, czy tak dobrze. Jakaś heavy snipa. Chłop z tomiganem, z miniganem. A on ma parasolkę? Chyba nie. Co ty masz, byku? Na pewno nie masz za dużo punktów spostrzegawczości. Co tu jest? Jest A U G. On mnie widzi? Oh fuck. On tu wraca? Nie no, nie no, nie no, nie no, nie. Proszę nie. Ja nie wiem, gdzie on jest. Kompletnie nie wiem, gdzie on jest. Zniknął. Słyszę. Idzie. Jest bardzo blisko. Poszedł. Dobra. Kozacko. Tutaj też. Parasolka. Mamy to. W końcu. Jest, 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 jest. Siup. Ja go podejdę na cichacza. On chyba słyszał. On tu idzie. Ziomek stoi nade mną w tym boksie, no come on. No do strefy, typie, co ty robisz ze swoim życiem? Ty, on chyba wie, że ja tu jestem. Nie no, bez jaj. On wie? Czy on nie wie? Ta strefa mnie będzie obijała, no ale muszę tu siedzieć, bo chłop dalej siedzi na górze, co nie? Czy nie? Siedzi. On wie, że ja tu jestem, to jest jakiś dzban. Totalny dzban. No idź do strefy, co ty robisz? Ja to sobie jak szef zlatuję, a nie... Ło, ło! No to fajna gra. To fajna gra. Żyję.
Może dam mu wejść mi do boksa. Puf! Jak szef! Jak dzban. Ja to uciekam. Jakiś bamboszek. Szybki kewik. Lecimy dalej. Uuu, jakieś nowe itemaski. Jaka magia, co tu się dzieje? Co ty gadasz? A, nie trafiłem. Ziomek tu jest. Kradnę helkę i spadam. Siema. Czy ktoś tu ma parasolkę? A ja mogę go przejechać tym śmigłem? Ta, dostał pięćdziesiąt. Beka. On ma parasolkę. No i ekstra, wjeżdżam w ciebie, chłopie. Chodź tu. Ty. Co on robi? Chodź tu, powiedziałem. Chodź tu. Ty! Mam parasolkę. Ha! Dwóch gości z helikoptera zabiłem, co jest grane? On też ma parasolkę. On jest chyba z tego lepszy niż ja. Ty, ale mi dał hita. Nie no, jestem debilem w tą grę. Oddawaj helikopter, ty dzbanie. I lecę ze z chłopem, ta? Czemu on nam rozwala helikopter? Wysiądź, wysiądź. Wysiądź. Wysiadamy, ej. No nie. Ha, łatwo. Jak nie przestaniesz bić, to zrobię tak, że umrzemy. Robię tak, że zginiemy razem. dwieście H P. sto H P. Siema. No i co tam, kozaku? O kurde, zaoutplayował mnie. To teraz ja rozwalę. Trzymaj się, ja skaczę do wody, a ty giniesz. Łatwo z tobą. dwieście I Q trzeba mieć w tej grze. Co się dzieje? To on żyje. No co? No i łatwo. Dobra, mamy nowy. Co to za lód? Chłop banankiem tańczy. Co on robi? Chyba gościu A F K jest. O co tutaj chodzi, widzowie? Ja nie ogarniam chyba zbytnio. Ej, ej, ej. Ej. Gościu. Co ty? Ziomek sobie tańczy, obok leży jakiś lód, czyli rozumiem, że on kogoś zabił i się cieszy? Masz potkę i masz dwie mini. Proszę, ulecz się. O, siema. To ode mnie. Wrócił do gry. Co za typo? Ej. Ja chcę parasolka. Parasolka od ciebie chcę. Ja chcę... No, no, no jak to mam ci wytłumaczyć? Potrzebujesz leczenia? Nie. Po, po, nie. Ja, ja też cię kocham. Pokaż co masz. Po, pokaż co masz. Ty, pokaż co masz. Nie. Ale zostaw. To jest moje. Czyli ty będziesz moim pilotem, tak? Ja mam być twoim pilotem. To podchodzi pod teamowanie się. Jakby coś Epic Games, to on się przypadkowo do mnie dosiadł. Nie no, tak nie można, bo on będzie strzelał, a ja będę prowadził. To już jest oszukiwanie. Tak nie możemy robić, wiesz? Musisz wysiąść, przepraszam. Wysiądź z mojego helikoptera! O, dziękuję. Trzymaj się.
No czemu do mnie strzelają? To on? O ty! O, biją się. To nie on. To jednak nie był bananek. Mam nadzieję, że bananek wygra. Nie, biedny bananek. Bananek umiera. Jakaś Lux go zabiła. Chodź tu. Chodź tu. Dostała pięćdziesiąt ode mnie. Bananek, czy ty jej naprawdę nic nie zadałeś? Chodź tu, Lux. O kurde, Lux mnie wysadza. Jest bardzo źle. Jesteśmy w stanie tragicznym, muszę wysiąść. O kurde. Jest tragedia. Parasolka! Jest! Mamy to. Dobra, mamy parasolkę. Nawet dwie. Wjeżdżamy po nią. Dawać armio. Dwóch to chyba nie potrzebuję, nie? Muszę mieć ten zrzut. Ja go wezmę. Na chillaucie. Biorę. Co dostałem? O kurde, dostałem te nowe. Biorę je też. Nie no, chłopy co są spocone to hit. Chłop za mną. O, ale przypał. I to jest ta Lux, co bananka zabiła. Ona o mnie wie? To ona jest chyba głucha i ślepa. Nie no, co wy gadacie? Ale maskara tego chyba z rekinka, to ja się jej boję. Ani drgnij teraz, Jacob. X D. Lux idzie od prawej. I zaraz sprzeda chłopowi bombę ze snajperki. Lux mnie widzi. Lux, zachowaj spokój. Ty gościu tam na górze też. Może pójdę na jej launchpada. O nie, tam jest kolejny, jednak nigdzie nie idę. Jestem w strefie? No tak niezbyt. Karton. To jest to. Chillerka, prawie że. Chyba jestem. Ło! Chyba ktoś tam ma łuk Tintiny. Trzymajcie się. Ale tu jest przypał. Kolaps! No nie tu! O, tak lepiej. I jeszcze raz. No i fajnie. Żyję. I mam się dobrze. Tu są kolejne te panele skokowe. A tu jest Lux. Muszę zająć H G. Lux, lecz się. Lux, coś ci mówię. Słuchaj się. Mam lód. Jeden na jeden. No nie mogę tego przegrać. Mam matsy, mam lód. Ona pewnie chce mnie skolapsować. Mam bandażownicę i mam te itemy, które mnie nie pozwolą skolapsować. Jest gitara. W ostatnim momencie ją pyknę z parasolki. Ona ma grappler. Wy tak serio? Fajnie wiedzieć, że mam jakieś szanse, nie? Uspokój się. Lux. Miałem strefę? No tak nie do końca. To jest moje, nie? To jest moje, no. Zbejtowana na ścianę, kozak. Zejdźmy jeszcze jedno niżej. Ona musi do mnie spaść na koniec po prostu. Wtedy będę miał szansę z tą parasolką. Ona do mnie idzie.
Idzie tutaj. Nie. No nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ona musi trochę depsów dostać. Nie zabiję jej całą z tą parasolką. Grzeczniej. Grzeczniej. Cyk. Jest! Zrobiłem to. Parasolką tak o łatwiutko. Jacob pałuje jakiegoś ziomeczka. Uff, udało się, widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, zasłuchać kanał z dzwonkiem i do następnych trzymajcie się. Cześć! Totalny pokczamp.